Witajcie wszyscy w Kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy pasteryzowany pasztet z królika. Przygotowałam go w słoiczkach. Można go zjeść od razu lub zapasteryzować i przechowywać troszkę dłużej. Zapraszam Was na krótki filmik i do wspólnego przygotowywania tego pasztetu. Do przygotowania pasteryzowanego pasztetu z królika potrzebujemy jeden świeży królik. Ja tutaj mam wagę około dwa kilo. Następnie pół kilo y, tłustego boczku, jarzynka, marchewka, seler, pietruszka, cebula, liście selera i lubczyka, y, przyprawy, liść laurowy, ziele angielskie, pieprz w ziarnkach oraz kilka kulek jałowca. Dokładny opis właśnie się Państwu teraz ukazuje. Potrzebujemy jeszcze do pasztetu czerstwą bułkę, wątróbkę, cebulę do podpieczenia i przyprawy. Tuszę z królika należy poporcjować na mniejsze kawałki, przełożyć do dużego garnka, zalać wodą, dodać jarzynkę, dodać liście laurowe, ziele angielskie, pieprz i jałowiec. Następnie gotujemy na małym ogniu. Królika doprawiamy odrobiną soli. Dodajemy pieprz dla smaku i troszkę naturalnej jarzynki. Przykrywamy, gotujemy. Z wywaru zbieramy powstałe szumowiny, następnie dokładamy liście lubczyka i selera. Chwilkę pogotujemy, następnie je wyciągniemy. Mięsko jest już mięciutkie, teraz wyłożymy je na talerz i ostudzimy. Łącznie z jarzynką. Na patelnię wlewamy odrobinę oleju. Dodajemy jedną pokrojoną cebulę. Wkładamy wątróbkę. Lekko doprawiamy solą i podpiekamy. Mięso z królika już ostygło. Należy je teraz obrać od kości. Tutaj jeszcze w miseczce zostawiłam sobie wywar z gotowania królika i w tym wywarze namoczymy czerstwą bułkę. Mięsko obieramy do miseczki. Bułkę należy wycisnąć i dołożyć do mięsa. Do królika dokładamy naszą upieczoną wątróbkę.
Całe mięso z wątróbką, bułką mielimy w maszynce do mięsa. Pasztet z królika należy doprawić solą, pieprzem opcjonalnie, tyle ile uważacie. Do tego suszony czosnek, tymianek, mielona gałka muszkatołowa i całość należy dokładnie wymieszać. Do tego jeszcze dodajemy jedno jajko. Pasztet należy spróbować i ewentualnie jeszcze doprawić. I tak oto w szybki sposób mamy gotowy pasztet. Teraz możemy nałożyć go do foremki i zapiec w piekarniku lub tak jak ja przełożyć do słoiczków i zapasteryzować. Słoiczki dokładnie zakręcamy i pasteryzujemy w wodzie około godziny, licząc czas od zagotowania się wody. Po zapasteryzowaniu pasztet przechowujemy w lodówce, tak aby on się dobrze schłodził. Jest fajnej konsystencji, bardzo kremowy, aksamitny. Proszę zobaczyć, jak pięknie się smaruje. Tak więc przechowujemy go troszkę dłużej, jeżeli macie ochotę, lub spożywamy od razu. Pasztet bardzo ładnie pachnie, jest bardzo kremowy, apetycznie wygląda i bardzo chudy. Pasztet z królika przygotowuje się bardzo łatwo, jest bardzo smaczny i zdrowy. W dodatku chudy. Chlebek razowy i już próbujemy. Mm. Bardzo ładnie pachnie, jak pasztet zapiekany. I smaczny, mięso delikatne, czuć troszkę wątróbkę i jarzynę. Tak więc pasztet zaliczam do dobrych. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny. Bardzo smaczny.